Czwarta runda drużynowych Mistrzostw Europy przyniosła mi coś, czego jeszcze w karierze nie doświadczyłem. Mianowicie rywalizowaliśmy jako drużyna Polski na pierwszej szachownicy w turnieju. Wydaje mi się, że pomimo partycypacji w licznych odsłonach drużynowych Mistrzostw Europy, nigdy na pierwszej szachownicy Polska, w której barwach grałem, na pierwszej desce nie grała. A tutaj wygraliśmy trzy pierwsze spotkania, w tym wczorajsze spotkanie z faworyzowaną Francją. Wszystkie te spotkania zakończyły się minimalnym dwa i pół, półtora, więc siłą rzeczy tylko dwie drużyny miały komplet punktów. Musieliśmy na tej pierwszej szachownicy grać. I oczywiście Niemcy są dzisiaj, bo mecz jeszcze trwa, tylko ja skończyłem swój pojedynek. Niemcy są faworytami. W ich barwach sami zawodnicy powyżej dwa tysiące sześćset i to mocno powyżej dwa tysiące sześćset, a na pierwszej szachownicy Vincent Keymer, największa nadzieja szachów, można powiedzieć, zachodu, zwłaszcza zachodu Europy, młody, utalentowany zawodnik, zawodnik, który ma osiemnaście lat, już ponad dwa tysiące siedemset, świetnie prosperuje, no i na pewno Niemcy bardzo duże nadzieje z karierą Vincenta wiążą. Ja grałem na trzeciej szachownicy, dzisiaj trener Aleksander Słypa zdecydował o tym, że odpocznie pomimo zagrania bardzo dobrej partii Bartosz Soćko. Na pewno wiele osób się tym zdziwiło, bo Bartosz wygrał przecież poprzedni pojedynek, ale tego typu spotkania, zwłaszcza na pierwszej szachownicy, wiążą się z trudnymi decyzjami. Trzeba zdecydować kogo, kiedy, w jakim momencie, komu pasują jakie kolory, komu pasuje jaki przeciwnik, jaka jest strategia meczowa i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie po różnych analizach doszliśmy do wniosku, że na drugą szachownicę wróci Paweł Teclaf, ja na trzecią powędruję i tak będziemy tych Niemców próbowali ogrywać bądź neutralizować. Ja rywalizowałem z Matthiasem Bluebaumem, czyli mistrzem Europy z ubiegłego roku. To zawodnik, który jest no, bardzo specyficznym graczem. Słynie z tego, że rąbie bezustannie turnieje na internecie. Jego ulubiony dzień to wtorek, bo wtedy gra w Title Tuesday na chess kropka com. I no dzisiaj niestety nie zdążył na siedemnastą, ale o dwudziestej trzeciej jestem pewien, że nie ominie pomimo obecności na Mistrzostwach Europy. Jest zawodnikiem, który zazwyczaj jest bardzo dobrze przygotowany, czasami jego przygotowanie jest szokująco głębokie. Kiedyś był dość jednowymiarowy, ostatnio się to zmieniło, potrafi zaskoczyć jakimś innym debiutem. No i dzisiaj poniekąd to się wydarzyło, więc zobaczmy, jak rozpoczęła się partia.
Matthias zrezygnował z ruchu, który gra zazwyczaj, czyli nie zagrał ruchu D cztery, tylko skoczek F trzy. To ciekawe, że drugi raz z rzędu rezygnuje ze mną z ruchu D cztery, bo graliśmy już po raz trzeci, kiedy Niemiec miał białe. W pierwszej partii faktycznie zdecydował się na D cztery, w drugiej partii zagrał już C cztery, a dzisiaj skoczek F trzy. No i tutaj chodziło mu o to, żeby mnie okiwać i poniekąd to się udało, bo zaczynając od skoczek F trzy często przechodzimy do systemów z D cztery, ale przy odpowiednich kolejnościach ten ruch możemy ominąć bądź nawet go nie zagrać. Dzisiaj mogę zdradzić, ten pionek do końca partii się nie ruszył. Było skoczek F sześć. No i ja prawdę mówiąc troszkę nawaliłem, bo na skoczek F trzy praktycznie nic nie popatrzyłem, a trzeba było przynajmniej sobie zdecydować, jak ustawiam figury. Musiałem przez to te decyzje podejmować przy szachownicy. Skoczek F sześć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, D pięć. No i tutaj zrozumiałem, że przeciwnik nie zagra ruchu D cztery. Wtedy ja wróciłbym na teren swoich przygotowań, tylko zagra E trzy. No i tutaj już wiadomo, że jego następnym ruchem znowu nie będzie D cztery, tylko będzie próbował B trzy, goniec B dwa. Trochę w stylu tego, co jego kolega reprezentacyjny, który dzisiaj odpoczywał, czyli Aleksander Donczenko, robił ze mną w dogrywkach Pucharu Świata. No i ja właśnie muszę powiedzieć, że troszkę się ośmieszyłem, bo mogłem się domyśleć, że Niemcy gdzieś tam między sobą wymieniali uwagi, jeden drugiemu mógł powiedzieć: słuchaj, ten Bartel to się kompletnie nie orientuje, jak pionek nie wyląduje na D cztery, możesz go tam łatwo omamić, oszukać, ograć, więc Matiasie idź w tym kierunku. No i ten Matthias posłuchał tego Aleksandra, tak myślę, że mogło być. Czy faktycznie to nie wiem, bo nie rozmawiałem z przeciwnikiem po partii. Mnie porwał Aleksander Sułypa, a jego trener Jan Gustafsson, zresztą mistrz Europy z drużyną Niemiec sprzed dwunastu lat, a obecnie właśnie kapitan drużyny. I E trzy ja odpowiedziałem A sześć, B trzy i tutaj goniec D sześć. Ja właściwie nie pamiętam, czy to był mój plan, bo wydaje mi się, niestety nie pamiętam swoich pojedynków, to jest jedna z moich większych wad, że z Donczenką grałem tutaj C pięć w tym układzie, natomiast dzisiaj zagrałem goniec D sześć i wydaje mi się, że ja to kiedyś patrzyłem, że tak można się rozstawiać, w ogóle nie lądując pionkiem na C pięć, czyli czarne chcą zrobić roszadę, potem na przykład B sześć, goniec B siedem, skoczek D siedem, dość normalnie się po prostu rozwinąć. Białe goniec B dwa, ja roszada, no i tutaj za-, zawodnik z Niemiec zaczął myśleć, co mnie lekko zdziwiło, przyznam się szczerze. Może było tak, że Miał przygotowane dwa warianty i zdecydował się, który wybrać. Może tego w ogóle nie popatrzył. Ciężko mi powiedzieć, w każdym razie spodziewałem się błyskawicznej odpowiedzi, a tu po dłuższym namyśle ośmiominutowym poszło G cztery. No i to nie było przyjemne dla mnie, bo widać, że ruch jest ostry, że ruch jest no, taki, że lepiej byłoby go kiedykolwiek w życiu popatrzeć z komputerem, żeby nie wpaść w jakieś przygotowanie, które może się skończyć tym, że białe nie wykonają żadnego samodzielnego ruchu i wygrają partię. Więc no, przyznam, że tutaj trochę drżałem, ale podjąłem decyzję, z której nawet jeżeli obiektywnie nie była dobra, bo przypominam, że oczywiście mamy analizę bez silnika, to i tak jestem zadowolony, bo była to decyzja odważna. Białe no, chcą zagrać G cztery, G cztery na G pięć, tego skoczka wypędzić. Zastanawiałem się, czy nie mogę tutaj zagrać jakichś ruchów typu nawet skoczek C sześć mi chodziło po głowie, na ruch G pięć skoczek E cztery i teraz na przykład po biciu rozpatrywałem bicie, D C, bicie, tak, i ta pozycja mi się całkiem podobała. Wydawało mi się, że czarne powinny tu mieć rekompensatę za ofiarowanego pionka, bo król jest w centrum, ataku nie ma. To mi się całkiem podobało, ale odrzuciłem to z powodu ruchu hetman C dwa, który wydawał mi się straszliwie nieprzyjemny, bo białe chcą po prostu zbić pionka na E cztery bez otwierania pozycji i nie wiedziałem, jak zareagować, bo skoczek B cztery napadając na hetmana nic nie zmienia za bardzo, hetman odchodzi. Bicie tutaj to jakoś mi się nie podobała ta pozycja. Goniec bije. Zauważmy, że ten goniec cały czas zerka, że tutaj H cztery, H pięć się może podłączyć. Ja nie do końca wiem, co ja chcę zrobić. Troszkę mi się to nie podobało. Natomiast jeżeli biję na C trzy, to jest hetman C trzy i te dwie figury bardzo mocno naciskają. Ta pozycja może być już właściwie bardzo zła, przynajmniej tak mi się wydawało. I właściwie w większości wariantów, które tutaj rozpatrywałem, wydawało mi się, że po ruchu G pięć skoczek E cztery nie będę stał dobrze, nic nie widziałem sensownego i uznałem, że nie mam nic innego, tylko zbić tego pionka. No tak mocno, mocny wdech zrobiłem po tym ruchu, ale nie widziałem konkretów, no bo białe albo od razu, albo za chwilę muszą zagrać ruch wieża G jeden. Zaczął od tego Matthias. Ja pobiłem, on zagrał H trzy, też logiczny ruch, skoczek wraca, bicie. No i teraz właściwie klucz mojego konceptu, czyli ruch E pięć. Nie gram ruchu E D pięć, nie zachowuję pionka przewagi, bo skoczek bije D pięć. No i to właściwie nie ma co liczyć tych wariantów, bo każdorazowo jak wieża tu ląduje w połączeniu z tym gońcem, kiedy król nie ma pola F osiem, tylko musi iść na H osiem, to zawsze jest praktycznie koniec takich wariantów, nawet nie ma co liczyć. Więc bicie tutaj w ogóle nie wchodzi w grę. Opóźnienie bicia Prawdopodobnie jest możliwe, ale moim celem było zablokowanie gońca. Ja chciałem, żeby ten goniec nie strzelał, żeby ten nacisk na pionka G siedem był maksymalnie utrudniony, bo jest jedna, druga przeszkoda, raczej mata po tej przekątnej nie dostanę. I teraz wydawało mi się, że pozycja jest bardzo interesująca. Właściwie no chyba widać gołym okiem, że ona jest na trzy wyniki. Natomiast mi się wydawało, że jeżeli białe zagrają tutaj niedokładnie, to ja jestem zasadniczo dwa ruchy od ogromnej przewagi. Bo wystarczy, że ja zagram C sześć, skoczek bije C sześć i już mam wszystko, co chcę. Wszystkie figury rozwinięte, a białe krótkiej roszady nie zrobią, do długiej jest jeszcze daleko, a jak zrobią długą, to prawdopodobnie ten król może być w tarapatach. Więc białe muszą grać dokładnie. Ja myślałem, że białe mogą spróbować ruchu D cztery. Bić raczej nie chciałem, bo skoczek D cztery i się tutaj zaczynają różne naciski, nieprzyjemne być może. Natomiast po ruchu E cztery, skoczek E pięć, nie wiedziałem, co to jest za pozycja, bo mogę zagrać coś w stylu skoczek D siedem, próbując bić i teraz na przykład może nastąpić jakieś F cztery, bicie na F trzy, może skoczek F trzy. No i taka dziwna ta pozycja. Nie byłem pewien, co tu się dzieje, ale sądziłem, że stoję ok. Więc D cztery było ruchem, którego się spodziewałem, natomiast Matthias zagrał skoczek G pięć i to był drugi ruch, który rozpatrywałem, właściwie innych nie widziałem. Chodzi o to, żeby wskoczyć na E sześć i albo oddać pionka, albo wymienić i otworzyć przekątną, bo jeżeli skoczek wymieni się na gońca, no to te białe pola się osłabią. Dodatkowo teraz ruch C sześć wiąże się z oddaniem jakości. Być może to było ciekawe swoją drogą, ale bicie skoczek C sześć, chociaż tutaj właśnie nie widziałem, może B pięć jakiś ruch jeszcze można zagrać, to, to mi nie przyszło do głowy, przyznam się szczerze, teraz mi to wpadło. No ale ja liczyłem, że tego typu rzeczy też są tutaj możliwe z takim oddaniem jakości i przez moment realnie to rozpatrywałem, ale potem mówię, kurczę, no to może być zarówno dobre, jak i fatalne, więc chyba nie ma co tutaj ryzykować. Chociaż ta pozycja, im teraz dłużej patrzę, tym bardziej mi się podoba. Jakiś ruch E cztery, można zagrać skoczek E pięć, pole F trzy, pole D trzy, można się trochę pobawić. No nie wiadomo, czy nie skończymy z poparzonymi rękami, jak się będziemy bawić zapałkami, ale no kto, kto by tutaj zabawy czarnym odmówił. Więc może można było tutaj ruchu C sześć spróbować. Oczywiście białe mogą zagrać skoczek E sześć, bicie, bicie, więc też nie wiadomo, czy to jest wielki interes. To jest bardzo skomplikowana pozycja. Białe mogą często nawet oddać tego pionka, jeżeli skończą rozwój, próbować grać na parę gońców, więc to wszystko jest bardzo nieoczywiste. Ja zagrałem hetman E siedem, taki ruch troszkę bezpieczniejszy, być może niesłusznie, no ale wydawało mi się, że jeżeli przeciwnik zagra tutaj skoczek E sześć, e, po pierwsze mam wieżę F siedem, ale bicie, chciałem zagrać bicie i w tym momencie myślałem, że mogę zagrać posunięcie, hmm, już nie pamiętam właściwie jakie, chyba rozpatrywałem posunięcie, Skoczek C sześć bądź B pięć. Nie pamiętam, który z tych ruchów najbardziej mi się podobał. Na pewno rozpatrywałem skoczek C sześć, hetman F trzy i tutaj wydawało mi się, że... A, i tutaj F cztery chyba taki ruch mi wpadł do głowy. Wydawało mi się, że właściwie ten pionek tutaj wręcz mi pomaga, a ja może zaraz się rozwinę w jakiś sposób. No jest jakieś goniec D trzy, no ale to też nie wiadomo, co się dzieje. Właściwie pozycja jest totalnie y, jakaś zagmatwana. Można król H osiem też spróbować zbić tego pionka, dlaczego nie? Może być dobrze, może być źle. Więc to było na pewno interesujące. Białe zagrały hetman C dwa, którego się jakoś tam spodziewałem. Chodzi o nacisk na pionka F pięć. Był i ruch hetman F trzy, ale na hetman F trzy mam wtrącony ruch E cztery, hetman idzie na G dwa, niby e, robi się gorąco, ale właściwie te groźby nie są jakieś porażające. Tutaj rozpatrywałem po prostu chyba C sześć albo nawet B pięć. Nawet pojawiają się idee skoczek D siedem, skoczek E sześć, wieża G siedem, mata nie ma. Na skoczek G pięć można spróbować skoczek E pięć, skoczek F siedem, szach, król gdzieś tam odchodzi, spokojnie zbić. No tego typu pozycja prawdopodobnie jest dla czarnych po prostu lepsza. Także yy, tutaj hetman F trzy pewnie słabe, dlatego hetman C dwa wydawało się naturalne. I teraz muszę uważać, bo gdyby był ruch białych, białe mogą zagrać goniec D trzy, napaść na pionka F pięć. Ja zarówno nie chcę zagrać E cztery, bo wtedy goniec się budzi, jak i G sześć, bo wtedy no też może tu być nieprzyjemnie. I dlatego zagrałem C sześć, żeby to wszystko troszkę tutaj przyspieszyć. Mogłem zagrać ruch B pięć, żeby wziąć pod kontrolę pole C cztery, ale obawiałem się ruchu A cztery. I jeżeli B cztery, no to ten skoczek nawet idzie na E dwa. Ja nie byłem pewien, co się dzieje. No bo mogę co prawda pobić pionka, ale ten skoczek idzie dalej. Aha, znaczy tu nie może, bo skoczek, pionek wisi, yy, skoczek wisi. To może, może mogłem na to iść, ale nie, nawet jakiś taki ruch, skoczek wisi, tak, to może jakieś hetman H cztery się pojawia. Tego typu ruch. No teraz akurat nie widzę tutaj specjalnie wielu gróźb, więc może, może ruch B pięć nie był zły. Może ruch B pięć nie był zły, z tym, że no ja nie miałem przekonania, bo też może goniec D trzy można zagrać. Tak jak wcześniej mówiłem, z tą ideą skoczek E sześć. Ale nie, nie zdziwiłbym się, gdyby czarne tutaj mogły stać przyjemniej. Nie zdziwiłbym się. Ja zagrałem C sześć. No jeżeli byłby mój ruch, to po prostu biję. Jeżeli bicie skoczek C sześć też czarne bardzo dobrze, prawdopodobnie lepiej, więc białe właściwie nie mają tu większego wyboru, muszą zagrać skoczek na, na E sześć. No i teraz pobiłem. Na początku chciałem zagrać wieża F siedem, taki był mój koncept.
I to jest ruch z pułapką, ale potem zrezygnowałem z tego ruchu. Dlaczego? Bo pułapka jest taka, że hetman F pięć, C bije D pięć i białe mogą pomyśleć, że mają tu ruch skoczek G siedem. I to wygląda naprawdę fajnie. No hetman atakuje gońca, grozi odejście skoczkiem, na goniec F pięć jest skoczek F pięć, jest szach i atakowany jest hetman, król odchodzi, bicie. No i białe może nie stoją tutaj jakoś znakomicie, ale mają pionka więcej. Czarne mają jakąś aktywność i centrum, może pozycja jest niejasna, ale no myślałem, że to przeciwnik mógłby na to liczyć, z tym, że po hetman F pięć to nie działa moim zdaniem, bo tu mam taki śmieszny ruch konik C sześć i mi się wydawało, że czarne tutaj wręcz wygrywają, bo można tym skoczkiem gdzieś tam skakać, ale to chyba nie ma większego znaczenia. Na przykład tak, tak, powiedzmy hetman G pięć, no to ja po prostu gram goniec E sześć, mam tu pionka mniej, ale wszystkie figury w grze, no wydawało mi się, że to mogłoby być bardzo ciekawe i takie prowokujące, tylko że odrzuciłem wieżę F siedem, bo nagle zdałem sobie sprawę, że ja nie za bardzo mam groźbę w tej pozycji i bałem się, że to może być bardzo ryzykowne posunięcie przez to. Na przykład białe zrobią powiedzmy ruch typu, nie wiem, goniec na D trzy, atakując pionka. I co ja mam zrobić? Bo problem jest taki, że nabicie na D pięć wydawało mi się, a może niesłusznie, że są tego typu rzeczy. Teraz widzę, że jest hetman E sześć. Tego nie widziałem. Chociaż to też skoczek B sześć się zaczynają jakieś taktyczne zawirowania i na przykład na wieża C siedem trzeba tutaj policzyć materiał i ja właściwie nie wiem, co się dzieje. To ciekawe. To może mogłem wieżę F siedem zagrać. Może mogłem wieżę F siedem zagrać i no okej, okay, białe mogą w każdej chwili wrócić skoczek G pięć. To, to jest jakby powtórzenie ruchów. Ja muszę wrócić, więc to wiele nie daje. To wiele nie daje. No ja w każdym razie zagrałem ruch goniec E sześć, bo wydawało mi się, że tutaj nie mam żadnych problemów. Było D E sześć, hetman E sześć, mam pionka więcej. Białe muszą goniec C cztery, żeby jakąś tutaj zaczepną akcję zrobić. Skoczek D pięć i hetman D trzy. Teraz myślałem, że przeciwnik planował E cztery w tej pozycji. Wydawało mi się to być jakąś jedyną próbą gry na wygraną. Wtedy ja muszę F E cztery, hetman bije E cztery, jest nacisk na skoczka na D cztery, ja muszę na D pięć, ja muszę B pięć. I teraz wydawało mi się, że można zagrać mm, coś w stylu skoczek D pięć, nie, czy goniec, nie, już nie pamiętam co, bo na, tak, skoczek D pięć, bicie i skoczek B sześć, coś takiego rozpatrywałem.
Ale sądziłem, że ja tutaj też mam swoje szanse. Jeszcze nie wiedziałem do końca jakie, ale nawet ruch wieża A siedem, skoczek C cztery, wieża E siedem, jak już kompletnie nie chce się czarnym liczyć, wydawało mi się, że to jest po prostu zupełnie niejasna pozycja. Nie wiadomo kto i dlaczego ma tutaj stać lepiej, chociaż no, troszkę obawiałem się, że ta pozycja może być nie za dobra, ale ocena jej jest o tyle trudna, że obie strony mają straszliwie poszarpaną strukturę i trzeba tutaj świetnie wyczuć dynamikę, a to nie jest takie, takie oczywiste, więc może na przykład ruch wieża E siedem jest już stratą czasu, może trzeba się spieszyć. No, stwierdziłem, że jak stanie ta pozycja, to będę próbował te niuanse zrozumieć, bo nawet wieża F cztery jest ciekawym ruchem, od razu na hetmana napadać i tak dalej, i tak dalej. Ale białe zagrały tutaj hetman D trzy, czyli troszkę spokojniej. Ja muszę B pięć, goniec D pięć. Zauważmy, że chodzi o to, żeby na skoczek D pięć nie bić C D pięć, bo wtedy przegrywam, tylko trzeba wtrącić B C cztery z atakiem na hetmana i tutaj już wygrywają w tym momencie czarne. To znaczy jeszcze białe mogą taki śmieszny ruch skoczek F cztery zagrać i na bicie jest wieża G siedem, ale na to po prostu biję hetmana, skoczek bije, wieża F siedem, bronię na G siedem i mam pionka więcej, no chyba dobrą pozycję zresztą. Więc białe zagrały po B pięć, goniec D pięć, C D pięć, hetman D pięć. Po biciu skoczkiem chyba jest źle, bo ten hetman białych nie za dobrze tutaj stoi, więc nastąpiło hetman D pięć. Tutaj raczej muszę zabić, specjalnie nawet nie myślałem. I skoczek D siedem. Na początku myślałem, że ja może tutaj przyjemniej stoję, ale bo, bo jakimś tam argumentem jest to, że mam mniej wysepek pionowych. Ja mam dwie mm, tak naprawdę, a przeciwnik ma trzy, czyli jedną, drugą i trzecią. Ale no to chyba nie jest aż tak strasznie istotne. Przynajmniej wydawało mi się, że to powinna być mniej więcej równa pozycja. Zagrałem skoczek D siedem. Swoją drogą przy partii myślałem, że gdyby pionek stał na polu B siedem, a nie B pięć, to moje szanse na zrobienie czegoś byłyby dużo większe, bo nie musiałbym się przejmować linią C. Czyli wyobraźmy sobie skoczek D siedem tutaj, król E dwa. Wyobraźmy sobie, że pionek jest na B siedem, to wtedy mogę zagrać wieża E osiem i potem nawet jakieś e, ruchy typu, nie wiem, wieża F siedem, F cztery, e, jakieś gry mogę szukać na skrzydle. A tutaj jest to pole C sześć i wieża zawsze będzie chciała wjechać i wszystko mi atakować. Nawet A cztery są idee, więc to niestety sprawia, że białe mają sporo opcji, żeby to upraszczać. Albo kontratakować na, na, na te wiszące elementy mojej pozycji. Ja zagrałem król F siedem, bo, bo końcówka, bo król, król chce iść na E sześć. Wydawało mi się to najbardziej naturalnym ruchem, innego właściwie nie rozpatrywałem. Tu spodziewałem się, że przeciwnik zagra F cztery. Takim chytrym chciałem być i jeżeli przeciwnik zagrałby wieżą z G na C jeden, to ja wtedy chciałem zaoszczędzić na ruchu G sześć, bo wtedy grałem, planowałem wieża C osiem i jeżeli F cztery tutaj, to już król idzie na E sześć. Dlaczego chcę zaoszczędzić? Chodzi mi o to, że mogę w tej pozycji zagrać G sześć, no ale nie wiedziałem, czy ten ruch jest mi potrzebny. Być może jak wieża opuści linię G, to, to nie muszę grać w ogóle G sześć, więc wydawało mi się, że to może być chytre. Natomiast jeżeli wieża z A wędruje na C jeden, to ja niestety nie mogę ruszyć króla, pomimo tego, że atakuje skoczka. Znaczy tutaj oczywiście też szach, ale no przede wszystkim wieża G siedem i po król D pięć jest wieża D siedem, więc nie mogę tak długo jak król, tak długo jak wieża stoi na G jeden, nie mogę przesunąć króla na E sześć, chyba że zagram ruch G sześć. Ja zagrałem król F siedem, przeciwnik F cztery, tego się spodziewałem. Trzeba obudzić śpiącego gońca, rozegrać troszeczkę wieżę i gońca. Ja oczywiście nie biję, gram wieża E osiem, wieża wydawało mi się tu stoi dość sympatycznie. Co prawda nie grożę biciem, ale w jakimś momencie to może mieć znaczenie. Białe wieża A C jeden, ja wieża A C osiem, bo tutaj pojawia się idea skoczek C siedem, więc wieża C osiem, D E pięć, F E pięć, no i tutaj skoczkiem pobiłem chyba wymuszony ruch. Trzeba było uważać, żeby nie zagrać ta goniec E pięć, goniec E pięć, skoczek E pięć, bo skoczek C siedem i tu się jeszcze można przejechać, no tracę pionka, więc y, może to nie jest przegrana pozycja, ale nie o to chodzi. Więc pobiłem skoczek E pięć, przeciwnik zagrał wieża C osiem, ja wieża C osiem, wieża F jeden. Tu mi się wydawało, że stoję na pograniczu przewagi, ale no właściwie nie mam nawet wolnego pionka, te widoki na wyrobienie jakiegoś są dość mgliste, a i przeciwnik znalazł sobie tutaj taką nieprzyjemną ofiarę. Ja zagrałem król E sześć, konik F cztery, no i tutaj powtórzyliśmy ruchy w ten sposób. Było oczywiście pytanie, czy nie mogę w tym momencie zagrać król D siedem, ale po pierwsze, po pierwsze białe mogą wrócić na D pięć. Po drugie też trzeba zrozumieć, co się dzieje po skoczek H pięć, G sześć i szach. Tu jeszcze mogę, co prawda wieża C dwa, ale tego też nie byłem pewien. Chociaż to wygląda jeszcze w miarę, w miarę dobrze. Chociaż wydawało mi się, że właśnie skoczek D pięć i nie mogę się tutaj zabawić w bohatera, bo jak zagram wieża C dwa, goniec E pięć, goniec E pięć, skoczek B cztery, nagle skoczek wszystko atakuje i wieża atakuje, bije pionka i zdobywają białe decydującą przewagę. Także tutaj chwilę myślałem, czy nie mogę czegoś zrobić, ale uznałem, że, że nie i przystałem na to powtórzenie posunięć, a partia zakończyła się przez to remisem.
Czyli pół punkciku, myślę, że to całkiem przyzwoity wynik. Zawodnik z Niemiec rankingowym faworytem tej partii był. Ja miałem czarny kolor, więc w drużynówkach to zazwyczaj jest ok. Kiedy remisowałem, wydawało mi się, że mecz jest z małym wskazaniem na nas. Radek Wojtaszek miał niejasną pozycję, Paweł Teclaf chyba równą, wcześniej miał przewagę, ale w tym momencie już chyba była równa. No i bardzo obiecująco wyglądały wydarzenia na szachownicy Szymona Gumularza. Także jak tylko skończę nagrywać to wideo, wracam i oglądam, co chłopaki robią. A wam już dziękuję za dzisiaj. Przypominam o łapkach, przypominam o komentarzach. Dziękuję za bardzo liczne wyrazy wsparcia i pozytywnych, pozytywnej energii. Przypominam o subskrypcji kanału, o Akademii Szachowej Bonabanco oraz o podcaście szachowym. Tyle na dziś. Do zobaczenia, no i kibicujcie nam w kolejnych rundach. Na razie.